Dziś w Strzałkowie zaplanowaliśmy protest naszych lokalnych rolników, którzy może i nie są związani bezpośrednio z trzodą chlewną, ale chcą się też solidaryzować z rolnikami, którzy mają tę trzodę chlewną i mają z tego powodu wielkie problemy.
Problemy kierowców czekają też w Wielkopolsce, bo tam kolejny rolniczy protest. O szczegółach Anka Juraszek.
Protest związany jest z dramatyczną sytuacją hodowców świń. Przy tak niskich cenach skupu rolnicy do sprzedawanych tuczników często dopłacają. Dodatkowo sytuację na rynku trzody chlewnej destabilizuje afrykański pomór świń. Rolnicy rozmawiali o swoich problemach z ministrem rolnictwa, ale do porozumienia nie doszło. Dziś w ramach protestu wyjadą ciągnikami na drogi.